Na te wyremontowane pomieszczenia zielonogórscy seniorzy czekali od dawna. Kuchnia, biblioteka i dodatkowe większe i mniejsze pokoje. Tak pokrótce prezentuje się Klub Seniora Relaks, który oficjalnie rozpoczął działalność.
To jest miejsce, gdzie ma się spotkać osoba starsza, a szczególnie nam bardziej zależy na osobach samotnych. Wiemy o tym doskonale, że ten klub się zlokalizował na osiedlu właśnie takim, gdzie są dużo ludzi starszych jest, gdzie są stare bloki, gdzie ci ludzie często pozostali sami w domu.
Wiceprezydent Zielonej Góry Wioleta Haręźlak podkreśla, że miasto postara się, aby na każdym większym osiedlu pojawiły się podobne miejsca, w których osoby starsze, często samotne, mogłyby się spotkać w gronie rówieśników.
Chcielibyśmy i mam nadzieję, że tak będzie, że w Zielonej Górze na każdym osiedlu takie miejsce będzie i będzie to miejsce bardzo ciepłe, bardzo przyjazne, a przede wszystkim takie stworzone dla osób, które są gdzieś samotne albo chcą zwyczajnie ze sobą pobyć.
Klub mieści się przy ulicy Ptasiej 16. Może trudno w to uwierzyć, ale w tych wyremontowanych pomieszczeniach dawniej mieścił się węzeł ciepłowniczy, który ogrzewał cały blok.
Tutaj wszystko było przerabiane od początku do końca. Nie ma tutaj kawałka ściany, kawałka podłogi, kawałka przewodu, który by nie był wymieniany, dlatego że tutaj trzeba było wszystko zrobić od nowa. Od momentu zaprojektowania do momentu wykonawstwa wszystkich elementów tak, żeby one mogły stworzyć warunki do prowadzenia klubu seniora.
Co ciekawe, to pierwszy w Zielonej Górze klub skupiający seniorów, który powstał dzięki zaangażowaniu Fundacji Centrum Przedsiębiorczości i Innowacji 50+ oraz wsparciu radnych z klubu Zielona Razem.
Poszukaliśmy troszkę finansów ze swoich kieszonkowego radnego, to było prawie 80 tysięcy złotych. Wspólnie te pieniądze przekazaliśmy, no i później nadzorowaliśmy praktycznie od podstaw remont, także i na końcu jeszcze szukaliśmy jakichś środków na wykończenie tego lokalu.
Paweł Wysocki dodaje, że w planach jest już zagospodarowanie terenu wokół klubu seniora, tak aby można było prowadzić tam ogródek.
Ja bym chciał, żeby tutaj powstało wyjście na park i żeby ta część została zaadoptowana dla seniorów, żeby mogli sobie czy swoje ogrodnicze jakieś umiejętności posadzić marchewkę, czy kwiaty, jakąś ładną altankę, żeby mogli też wyjść w ładną pogodę i spędzać czas na zewnątrz.
Przygotowanie klubu seniora Relaks przy ulicy Ptasiej pochłonęło ponad 100 tysięcy złotych. Lwia część tej kwoty pochodzi z tak zwanego kieszonkowego radnych.